Kryminałach, no i opowiada, kurwa, jak tam było, wiesz. Ale taki normalny typ, kurwa, słychać, jak, wiesz, ogarnięty typ. Nie opowiadał tam, kurwa, różne dziwne rzeczy, kurwa, i on na przykład tak był w wojsku, to tam się, kurwa, dziwni ludzie trafiają, nie? I, kurwa, jeden typ, kurwa, wiesz, <laughs> słuchaj, że kurwa, jakieś tam, wiesz, oni mieli poudostępniane jakieś, kurwa, sale, powiedzmy, z komputerami. No to on sobie wchodził, kurwa, tam, wiesz, w internet, mógł sobie sprawdzić, kurwa, jak się zalogował, kurwa, jako administrator, a hasło i ten było standardowe, czyli admin, admin, login admin, hasło admin i sobie wszedł tam i, kurwa, widział, kto się logował ostatnio i sprawdził sobie później, na jakie strony wchodził. No i tam, wiesz, kurwa, jeden wchodził, to, kurwa, non stop jakieś pornosy, ale jakieś, kurwa, w ogóle zboczone, że na przykład, kurwa, dwudziestolatek dyma jakąś osiemdziesięcioletnią, czyli same takie pornosy, a inny, kurwa, był taki, który tylko te pornosy oglądał, kurwa, anime, czyli, kurwa, wiesz, kres, kreskówka, że tam, wiesz, król, króla lwa, kurwa, ktoś tam posuwa, kurwa, i odwrotnie, jakiś, wiesz, jakieś takie, kurwa, zwierzęta jakieś takie rysunkowe. Smerfy, że dymają jakąś tam księżniczkę, kurwa. I ta, takiej pornosy oglądał. A jeden typ był taki, kurwa, że, kurwa, on zawsze mu się pić chciało, on mało się odzywał, kurwa, jak kładł się spać. No, on cały czas, kurwa, pił to, cały czas, a w nocy, kurwa, żeby nie chodzić do kibla, to stał do tych butelek, wiesz.
No.
Do plastikowych butelek. I on nie wypierdolił takiej butelki, jednej czy dwóch, tylko on to składował pod łóżkiem.